Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Vayne i dzisiaj...
Subtle. I don't do subtle.
I dzisiaj ponownie zagramy sobie w LoLa. Jak widzicie, postacią, którą dzisiaj zagram, będzie Draven. Jest to postać A D Carry. Ja w szczególności gram samymi A D Carry'ami, gdyż idzie mi nimi najlepiej. No i ja tak postanowiłem właśnie nagrać to tego LoLa, gdyż inne Inne, inne, inne serie jakoś mi się za bardzo nie kleją, nie mam weny, żeby coś nagrać.
No following these footsteps.
A jako iż całe dnie gram w LoLa, zamiast się uczyć, to tak pomyślałem, że może nagram.
Serve.
Tutaj widzę już Mastera Yi prawie zabili. Jaką mamy ekipę? Ja tutaj z Bill, jak on się nazywa? Blitzcrankiem na topie. Na midzie mamy Branda i na bocie mamy Mastera Yi i, i Teemo. W sumie w przeciwnej drużynie też jest Teemo, też jest Master.
Smooth.
Jest jeszcze Xerath, Jace i Xin Zhao.
Doesn't get better than this.
No dobra, miniony już zostały tutaj porodzone, porobione, <laughs> czy jak to inaczej nazwać. Zespawniły się. O! I to jest bardzo dobre słowo.
Let's admire me for a bit.
No dobra. Ja Dravenem nie gram, nie gram za długo. Kupiłem go właściwie na początku weekendu. Teraz mamy niedzielę wieczór, więc...
Now this is how to
No troszkę nim pograłem. Dobra, tu już widzę miniony są. Ale kogo będziemy mieli na linii? Zapewne będzie to Xin Zhao i Jace, chociaż nie lubię tych postaci. One zawsze mi klepią tyłek.
places to go,
No dobra, nie ma ich, to ja tutaj sobie pozabijam miniony, bo nie ma sensu tak czekać i czekać. A już widzę tam Jace już nas odwiedził i nas zaatakował.
Perfection? I got that.
O, skubany. Mogłem go tam wspomóc, ale oczywiście byłem zajęty zabijaniem, zabijaniem minionów.
Stand back.
No, jakiegoś laga małego złapałem, ale dobra, mniejsza z lagiem. Wybił mi się kolejny level, kolejny skill rozwinięty. Jakby udałoby mu się jeszcze raz go przyciągnąć, to byłoby zajebiście i byłoby bardzo fajnie, bo udałoby się nam go zabić.
Got axes. Need victims.
Ale cóż, ja tu może się cofnę.
Don't be
Że niby się cofnęliśmy wszyscy. Tutaj się schowamy w krzakach i poczekamy na niego. Tutaj jest obok.
W sumie ja nie wiem, czy on by teraz w sumie nie dosięgnął tą jego łapą. Już Brand, Brand na midzie first killa zdobył, bardzo dobrze. Dawaj, przyciągniesz go w sumie. A może ci się jeszcze skill ładuje? Nie, nie ładuje ci się skill.
That's a job.
Dawaj. Mago Blitzcrank, bardzo dobrze. Bardzo dobrze nam się udało. W sumie niepotrzebnie chyba użyłem Ignite'a, ale mniejsza w każdym razie. Ważne, że udało nam się go zabić. To praktycznie na samym początku meczu. Może nie tak praktycznie na samym początku, ale na początku gry. Czyli reszta meczu, mam nadzieję, że pójdzie nam tak samo dobrze. No tu widzę, już przyszedł do nas yy, Xin Zhao. Nie lubię tej postaci. Bardzo nie lubię tej postaci. W naszej drużynie jest ok, ale w przeciwnej już nie. W przeciwnej drużynie nie lubię żadnej postaci, chyba że kogoś kaleczy i mogę go często zabijać. No, wtedy to już jest coś. No dobra, dobra, dobra. <coughs> Może by tak puszcząć tutaj tego towera tak troszeczkę?
It's how to move.
Dobra. Ja widzę, tutaj ponownie wykonujemy.
Doesn't get better than this.
Ojej, ojej. No dobra. Troszeczkę tutaj nam nie wyszło ta pułapka. No szkoda. <coughs> Dobra, takie czekanie chyba nie ma sensu za bardzo. Więc tutaj trochę sobie popuszczę, pozabijam miniony. Ostatnio z moim laptopem jest taki problem, bo otóż często spadają mi kratki, nie wiem, z czym jest to spowodowane. Znaczy nie wiem, domyślam się, że jest to spowodowane tym, że ten laptop to już taki troszeczkę, no, rupieć. Może nie rupieć, ale no, swoje już odbębnił w każdym razie. I F P S-y spadają mi w każdej grze do dziewięciu, dziesięciu F P S, do pięciu, czasami całkiem zdychają. I potem znowu wraca wszystko pięknie do, do maksymalnej ilości. I potem znowu jakiś czas gram. <coughs> I... I, i, i o Jezu, i znowu... I znowu tak mi spadają. I najgorzej to jest właśnie wtedy, bo spadają mi, załóżmy w takich momentach, no... Mm, takich, że jest mi najwi-, potrzebne najwięcej. Załóżmy, gram sobie w Far Cry'a dwa. No jadę samochodem, to wszystko ładnie, pięknie, mogę sobie jeździć samochodem, oglądać sobie krajobrazy. Nagle wpieprzam się na jakiś posterunek, a tu jebut.
Seems to be blood everywhere I go.
F P S-y, pięć F P S-ów, dziesięć F P S-ów, litości. Co ty kombinujesz tutaj? O, dobra, F P S-y już wszystkie są. Tutaj go widzę dorwą, nie ma opcji, żeby go nie dorwali.
Użyj tej łapy, chociaż chyba nie masz, nie masz? Może miał, ale nie trafił. Ale dobra, mniejszy z tym. Trzeba puszować. Nie lubię trochę grać... Yy, ojeju! Od tej strony, gdyż yy, tutaj trochę ten zasłania mi, co się dzieje niżej. A nie lubię tej mapy, jak tak, o tak mogę sobie przesuwać, bo wtedy przesuwam za daleko albo za blisko i wtedy, wtedy często ginę albo coś, więc <clears throat> ten widok, ten jak jest teraz, że tak śledzi postać, jest dla mnie najlepszy, chociaż jak gram od góry, to jest przesrane dla mnie, no.
Got access to victims.
Więc muszę uważać i to bardzo, bardzo uważać. Jak to wygląda sytuacja? No, nie wygląda źle. Jest całkiem dobrze, chociaż tutaj gdzieś mi znik zniknęli. O, jest dobra. O, dobra, mamy swoje ulti.
Subtle. I don't do subtle.
On chyba przeczuwa, że my siedzimy w krzakach, bo chyba by już dawno przeszedł. Albo po prostu sam wbiegł tutaj w krzaki. Tu jest w sumie cień, więc możemy go... Mogliśmy go nie zauważyć. <coughs> Nie, jednak stoi tutaj. On, co, on chyba wie, że coś... On chyba wie, że coś kombinujemy.
Perfection?
Ale takie czekanie długie to też takie, takie... No, u nas tylko teamu padł raz. Ale co ja kliknąłem?
Let's admire me for a bit.
Ale coś nie tak chciałem. Dobra. W każdym razie my tu gadu gadu, a tu nam puszują wieżę. Więc ja tutaj muszę ruszyć się trochę i miniony nam puszują wieżę oczywiście.
Stand back.
<coughs> Dobra, sytuacja opanowana. I kolejny raz spadły mi kratki do pięciu, bardzo fajnie, ale nie, już wróciły.
An ally has been slain.
Już wróciły, chociaż nie, znowu spadły. Czy teraz mam laga? <laughs> Nie wiem, Boże, ludzie. Co tu się dzieje? Trzeba tutaj puszcząć, bo... Puszcząć, Boże, zabić go! Bo nam puszcznie wieżę, wieżę. Wieżę. <laughs> Ojeju.
An ally has been slain.
Master zabił mastera, nie no, zajebiście.
Places to go, me to see.
Udało mi się zabić tamtą postać, bardzo dobrze uda nam się zabić. No, asysta udało się zdobyć. Świetny teamwork. Świetne wykorzystanie ulti. To pomogę mu trochę.
Subtle. I don't do subtle.
Chociaż dobra, nie, nie będę mu tutaj pomagał. Ja pójdę, pobiegnę tam na topa i rozwalę tamtą farmę minionów. Tutaj co Teemo coś kombinuje. Teemo mały pieprzony grzybiarz. Nie lubię kolesia.
Let's admire me for a bit.
Koleś jest chomik, co to w ogóle jest? Jest małe coś. O, coś mi się zdaje, że trzeba będzie zainwestować w jakiś lepszy sprzęcik, bo F P S-y spadają.
Seems to be blood everywhere I go.
Gra się tnie. A to nie jest za, za dobre.
Hit 'em where it hurts.
<coughs> Oj, F P S, F P S, F P S, kochane F P S, czemu wy mi to robicie?
Something need killing?
O kurczę, coś długo, długo mi nie wracają mi do,
This is where Draven shines.
do ilości, jaką powinny mieć. Podczas nagrywania powinienem mieć trzydzieści, mam dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
I got that.
Dobra, tutaj widzę, wrócił ten Chase, tak? Ja z drugiej strony może bym sobie wrócił coś kupić, bo,
Draven out.
bo, bo kupiłem sobie na początku Doran Blade. To trochę za mało chyba już <coughs> w tej części rozgrywki. Więc do szybkości może by buty kupić. Kupmy buty. Mamy tysiąc trzysta... tysiąc trzysta... Gdzie jest mój... Jest Blue Trace. No to na początku kupimy sobie... To kupimy? Czy poczekamy na to? O Boże, mam dylemat. Nie, dobra, kupujemy to, nie ma czasu.
Now this is how to move.
Ile teraz kosztuje? Dobra, dwa dwieście. Damy radę to zdobyć. Dobra, tutaj chyba im pomogę na midzie, bo tutaj on się zajmie tymi mupetami. Akurat te dojdą. To trochę czasu nam kupi.
No following these footsteps.
A tutaj w sumie będzie można wieżę spuszować, to mu pomogę tą wieżę spuszować, ale co tu się dzieje? Widzę, że Xin Zhao przybył z pomocą. Ale on chyba leci gdzieś indziej, albo się po prostu schowa w krzakach.
Got axes, need victims.
Huh. Albo poleciał po prostu na... na bota. Już zaznaczę, bo nie wiem, czy on tam do nich pobiegł, czy on się po prostu chowa w krzakach.
Ale chyba gdyby był w krzakach, to już by dawno wyskoczył, bo jesteśmy już w sumie trochę dalej od wieży.
Best job.
A tu widzę, że Jace do nas idzie. Dostaliśmy ostrzeżenie od Blitzcranka. Tak więc ja tutaj ostrożnie czekam. Jest tam, można go dorwać, można go dorwać. I wracajcie. Dobra! Myślałem, że zdążą wrócić moje topory, ale nie wróciły niestety. Zresztą nie zmienia faktu, że tak dobrze to wyszło. No, gdybym tego ulti nie użył, to coś mi się zdaje, że... że Blitzcrank by chyba nie dał rady zabić przy- przeciwnika. Tak więc dobrze zrobiłem. Świetny teamwork. Uuu! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Teemo z odsieczą przybył. Troszeczkę za późno, ale w sumie jeszcze żyjemy wszyscy. Więc wszyscy razem możemy tutaj puszować.
Perfection
O, Master do środka się wbił na popełni największą głupotę w życiu. A, ja myślałem, że zdążę. Ale cóż, no nie udało się <clears throat>
doesn't get better than this.
uderzyć. Um, kto tam się cofał? Uderzyć przeciwnika, który się po prostu cofał. No i niestety mi w tym momencie właśnie spadły F P S-y. Dzięki wielkie, kochany... O Boże, w grzybka wpadłem.
I don't do subtle.
Dzięki, kochany komputerku, kochany laptopku właściwie. No swoje przetyrałeś właściwie, no.
I have the best job.
O Boże, sześć F P S-ów, pięć, masakra, dajcie spokój. Co oni tam kombinują? Chyba próbują zabić Teemo. W sumie ja im pomogę, bo nie lubię Teemo. Oj, F P S-y, F P S-y, czemu wy mi to robicie? dziesięć. Może jakieś, jakieś dwadzieścia pięć, co?
I've got pain to serve.
On czasem tutaj w krzaki nie wchodził, może został, tak schował się. Ojeju, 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 ojeju. Widzicie, właśnie z tymi F P S-ami to jest właśnie największy problem, bo spadną i już jesteś w dupie właściwie, szczerze ci powiem.
Let's do this.
Grasz w Lola, spadają ci F P S-y, masz przesrane na dobrą sprawę. Jeżeli dobie-, jeżeli dobiegnę tutaj i będę miał tyle F P S-ów, ile mam teraz, no to kiepsko widzę. Ale nie, dobrze jest, dobrze jest. Dawaj, dasz radę, dasz radę. No, ale gdzie on pobiegł? Jest tutaj! Jeszcze jeden rzut, jeszcze jeden rzut. Jeszcze jeden rzut, jeszcze jeden celny rzut. Jest! Mamy, złapaliśmy go.
Unstoppable.
Udało mi się dorwać tego kolesia.
Places to go, me to see.
No, tutaj widzę, próbuje nam spuszować wieżę. Już lecimy, już lecimy.
Dawaj szybciej, dawaj, dawaj, biegnij, biegnij.
Shut down.
Ajajaj. A, niestety mi się mana skończyła, ale nie, dasz radę, dasz. Jeszcze jeden rzut. Jeszcze jeden celny rzut, jeszcze jeden celny rzut, stary. Dawaj, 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 dawaj.
Watch and learn.
No może dwa.
Don't be jealous.
No nie udało mi się go dorwać, niestety. Ale zdarza się. Dobra, ee...
Chillin'.
Musiałem sobie drzwi zamknąć. Mama musiała odwiedzić mój pokój. Jak miło. Ja tu many nie mam za bardzo. Jak ja mam walczyć, tak nie mam. O kurde. Chociaż nie, dam mu radę, co ja... Dobra, mniejsza.
An ally has been slain.
<coughs> Jakoś tak nie wyszło mi troszkę. Dobra, kupimy, kupimy sobie mm, B F Sword.
Let's admire me for a bit.
I policzymy się z... Jak on miał? Jace, Jace. To jest Jace, dobra. O, nie padłem ani razu, jest to dla mnie duże zaskoczenie. No tutaj z Xingxao już jest, no nie za ciekawie. Tutaj na bocie Teamu z Blitzcrankiem cisną. W sumie ja się nie będę za bardzo tam sunął do przodu.
No following these footsteps.
<coughs> Jakby był jed-, jedna postać jakby była, to by było wiele lepiej. Chociaż coś mi się... Albo nie, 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 jednak nie. Myślałem, że on tutaj będzie próbował tędy przejść jakoś i mnie tutaj skasować, ale nie, nie pomyślał chyba jednak o tym tak dokładnie. Ojejciu, ojejciu.
No following these footsteps.
Przydałaby mi się tutaj pomoc któregoś z nich.
Let's admire me for a bit.
Może F P S-y mi zaczęły spadać i nie... A jejciu, w takim momencie, żeby mi F P S-y spadły.
This is where Draven shines.
I nie mogę sobie skilla... Nie mogę sobie skilla <laughs> uaktywować, bo... Bo po prostu nie mogę, no. Klikam i nie mogę. No dawaj, goń go, goń. Dogonisz go gdziekolwiek. Gdzie on, kurw, gdzie on pobiegł? Boże, pieprzone F P S-y. W takim momencie, czajcie, jaki to, jaka to jest masakra. Dajcie spokój. No i spieprzył gdzieś, nie wiem gdzie.
Seems to be blood everywhere I go.
Dawaj tu ulti, dawaj. No, udało mi się kogoś... O, dwóch udało mi się zabić, ja pierdzielę! Na pięciu F P S-ach. Mam to nagrane.
I've got to serve.
Dajcie spokój, jaki to jest fart. <coughs> Ja pierdzielę. Nie no, nieźle, nieźle to wyszło. Bardzo fajnie, cieszę się. Zajebiście, kurde.
Smooth.
God damn. Tutaj Teemo, Teemo, Teemo w krzakach, Teemo w krzakach, dawajcie, zabijcie Teemo. Teemo idzie, papa. Nie lubię Teemo. Bardzo dobrze, Teemo, że nie żyjesz, bo cię nie lubię. E, tutaj, dobra, oznaczę im, że idzie. Chociaż pewnie i tak by się domyślili. Ja trochę ruszę z kopyta, to może ich tam jakoś wspomogę, jak się spotkają.
Perfection. I got
Chyba że kampi w krzakach, ale chyba nie, jest tutaj, jest tutaj. Dam radę, dam radę pomóc, dobiegnę. W sumie
Now this is how to move.
jak dobiegnę, to tam wszystkich damy radę rozwalić bez problemu.
Doesn't get better than this.
Dawaj, musisz, muszę wyjść, muszę stamtąd wyjść, bo zginę. Ale nie, dobra, tutaj jeszcze walczę, to ja ich będę wspomagał. Dobra, padł, padł. Dobra, dobra, dobra. To zawsze mam tak, że jak próbuję namierzyć przeciwnika, to klikam ciągle na niego prawym i jest tak, że zamiast rzucać w niego tymi toporami, to idę do niego. I właśnie tak się teraz zacząłem odsuwać, więc żeby nie było, że ja spieprzam podczas walki, nie? Dobra.
Places to go, to see.
Tak widzicie, właśnie sk- O, poddali się! <laughs> Tak więc dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że moja rozgrywka Dravenem wam się podobała. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia, cześć!